Zobacz, jak to jest. Często jest tak, że my, jako te dorosłe osoby, chcemy ratować innych ludzi często, nie? Na przykład, kiedy ktoś nas w jakiś sposób zrani, załóżmy partner. Czujemy się niespokojni, czujemy się źle, czujemy się okropnie, bo ktoś coś powiedział, bo ktoś w jakiś sposób przekroczył nasze granice, przekroczył nas i my w tej sytuacji często zapominamy o sobie, aby tylko utrzymać tą relację. Zapominamy o tym, czego my chcemy, jak my się poczuliśmy źle z czymś, żeby tylko ten człowiek obok nas był. I czy to dotyczy partnera, czy to dotyczy kogoś bliskiego z rodziny, mamy, taty. Ktoś coś zrobił, ale my jakby nie chcemy na to patrzeć, jakby udajemy, że my tego nie widzimy, choć w środku czujemy się z tym fatalnie. I wciąż kontynuujemy tą relację, wciąż pozwalamy na to, żeby ta osoba robiła te inne rzeczy, a my zaciskamy zęby i wszystko trzymamy w środku i jakby w jakiś sposób wszystko to, co w nas się dzieje, jakby w ogóle my tego nie widzimy, w ogóle my tego nie czujemy, co jest najgorsze. I ładujemy ten ból cały czas do środka. Pozwalamy tej osobie na takie, a nie inne traktowanie. Ale zobaczcie, co my sobie robimy. My zapominamy po pierwsze o sobie, ale my, co drugie robimy? Powtarzamy cały czas jakiś schemat z dzieciństwa, a oprócz tego schematu, to co robimy, to nie pozwalamy na to, aby ta druga osoba czegoś się nauczyła. Poprzez to, że wybaczamy, poprzez to, że boimy się, że stracimy tą osobę, rozwiązujemy sprawy, konflikty za tą osobę. Wybaczamy tak po prostu. To nie chodzi o to, żeby nie wybaczać, ale żeby poprzez postawienie granicy nie pozwalam już na to, czasami oddalenie się, pozwolili tej osobie pomyśleć, co zrobiła źle. Żeby ta osoba mogła sama sobie uświadomić, że coś jest nie tak. A my często co robimy? Tłumaczymy, wyrzucamy naszą energię ostatnią, żeby coś komuś przetłumaczyć, żeby tylko ta osoba z nami była, żeby nas więcej nie raniła, żeby w jakiś sposób nie krzywdziła nas. I nawet prosimy o to, żeby nas nie krzywdziła często.
Tylko właśnie wtedy ta druga osoba może się nauczyć, kiedy my nawet oddalimy się, kiedy my w jakiś sposób postawimy tą granicę i nie będziemy ratować, nie będziemy układać, nie będziemy prosić, nie będziemy przytakiwać i wszystkiego akceptować. Wtedy ta osoba ma czas i możliwość sama coś zrozumieć i siebie nauczyć. I wtedy my dajemy tej osobie możliwość rozwoju, możliwość zrozumienia pewnych rzeczy, kiedy my się oddalimy troszkę, kiedy my damy czas i przestrzeń na przemyślenie tych rzeczy, które mogła zrobić źle. I kiedy dajemy właśnie tą przestrzeń na to tej osobie, to my ją wspieramy w rozwoju, my poszerzamy jej świadomość i dzięki temu dbamy o naszą też energię, o nasze ciało, o naszą duszę, o to, co jest nasze. I o wiele prościej, o wiele łatwiej jest wzrastać ze sobą, na przykład między partnerami, kiedy partner z partnerką rozwijają się. I my często kobiety wytłumaczymy przed mężczyzn za coś, nie? Ale pozwólmy im też pomyśleć, ale też i odwrotnie. Kiedy na coś się nie zgadzasz i stawiasz granice, to nie idź od razu. Poczekaj. Niech ta osoba przemyśli sobie swoje rzeczy, niech ona sama sobie to poukłada, bo dajesz jej szansę zmiany, rozwoju, poszerzenia swojej świadomości i akceptacji pewnych rzeczy. Przyjrzyjcie się, kochani, temu. Ja Wam tego serdecznie życzę i pozdrawiam.